Jacek Romańczuk, trener K S U Raszyn w dziewiątej kolejce. Raszyn przegrywał siebie z Prochem Pionki zero do jednego. Trenerze, ja meczy Raszyna co tydzień nie oglądam, ale zapytam, czy trener dzisiaj swoją drużynę poznawał. Bo chyba duże rozczarowanie dla was.
No, no zagraliśmy bardzo słabo, tak, po, po tym, po tym meczu e, w poprzedniej kolejce, gdzie mimo porażki cztery jeden w Piasecznie zagraliśmy naprawdę niezłe zawody, tak dzisiaj, no niestety, niestety zagraliśmy bardzo słabo, zasłużenie przegraliśmy jeden do zera, także no ciężko mi tutaj pokusić się o jakieś jeszcze tutaj analizy, tak, i no muszę, muszę jeszcze raz obejrzeć ten mecz, zobaczyć, przeanalizować to wszystko, jak to wygląda. No wyglądało to na pewno słabo, więc tak jak mówię, no jeden ze słabszych meczów w naszym wykonaniu i zasłużona porażka.
Jest coś takiego, że, że trudniej się zmobilizować, trudniej się skoncentrować na Beniaminków, bo wiem, że też z Józefowią punkty wydarliście w ostatniej minucie, a z drugiej strony dobry mecz w Piasecznie, jak trener mówi, wygrana z Pilicą, czyli z tymi stopu tabeli. Coś w tym jest, czy to absolutnie...
Być może, no być może gdzieś tam ta, gdzieś tam też jakieś, jakieś błędy tutaj w takim podejściu do mentalnym do tego, do tego meczu zawodników. No nie wiem, no niby w szatni wszystko jest dobrze, jakoś tam się mobilizujemy i mówimy sobie o tym, żeby, żeby od początku wyjść skoncentrowany i sobie gdzieś tam pomagać, no niestety to później jakoś, jakoś to się nie przekłada. No. Troszkę słabiej tacy zawodnicy, którzy tutaj powinni prowadzić ten zespół, tak, oni, oni słabiej się trochę prezentują i to się przekłada również na, na, na postawę całej drużyny. Do tego kontuzja Michała Prażucha, naszego takiego najlepszego strzelca, tak, no to też, też na pewno nie pomaga.
No właśnie, miałem o to zapytać, trener mnie uprzedził, bo wiem, że Michał Prażuch dla Raszyna to tak jak Lewandowski dla Bayernu, oczywiście z zachowaniem proporcji, bardzo dużo bramek w każdym sezonie. To, że go dzisiaj zabrakło, to, to taki właśnie też języczek uwagi, że on by tej jakości trochę dał w tej ofensywie.
No na pewno, na pewno zabrakło, zabrakło Michała, bo, bo to jest, to jest taki zawodnik, który gdzieś tam może nie jest za bardzo widoczny, natomiast jak już jest w posiadaniu piłki, to po co potrafi zrobić coś z niczego, no to, to na, na pewno tego też zabrakło.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Robert Rogala, trener Prochu Pionki, po zwycięskim meczu w Raszynie jeden do zera. Drugi mecz wygrany, drugi mecz bez straty bramki. To chyba jest dobrze i zapominamy o tym, co było złe w tej rundzie. Powoli przynajmniej.
No nie, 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 na pewno tutaj o niczym nie, nie zapominamy, bo, bo tak jak mówię, no zawsze mamy gdzieś tam z tyłu głowy te stałe fragmenty i o tych stałych fragmentach często mówimy na odprawach. Dzisiaj też nie ustrzegliśmy się błędów, ale na szczęście nie, nie, nie było konsekwencji z tego. Natomiast tak jak mówię, my staramy się myśleć zawsze o tym, co będzie, bo o tym, co było, na to już nie mamy wpływu, więc wyciągajmy z tego wnioski i idziemy dalej.
Do końca była nerwowo, bo tylko jeden, tylko jeden do zera. <laughs> Jak to brzmi, ale wiadomo, o co chodzi. jeden do zera, więc wynik, wszystko na styku. Dlatego mówię, że nie było nerwowo, bo były sytuacje i można to było chyba przystemplować. Taki, taka skuteczność w takich meczach też jest ważna rzecz, bo można było już rywala wcześniej jakby skończyć, mówiąc tak kolokwialnie.
Ja myślę, że, że tutaj w pierwszej połowie już powinniśmy prowadzić dwa zero. Zarówno tutaj Emil Kapusta, jak i Tomek Bartosik mieli idealne sytuacje do tego, żeby y, otworzyć wynik. Niestety nie trafiliśmy. Później tutaj można powiedzieć, że Tomek się zrehabilitował, bo, bo po indywidualnej akcji y, strzelił bramkę bardzo ładną. Y, Tak jak mówię, cieszy, cieszą trzy punkty, cieszy zero z tyłu, natomiast tak jak mówię, no nie, nie popadamy w hura optymizm, bo za tydzień już bardzo ciężki mecz derbowy i już o tym myślimy praktycznie od dzisiaj, żeby tak samo jak dzisiaj zagrać przynajmniej na zero z tyłu.
Ale to był dzisiaj chyba taki mecz z gatunku takich, które trzeba wygrywać, jeżeli się myśli o pozostaniu w czwartej lidze, bo rywal, nic mu nie ujmując, ale absolutnie w naszym zasięgu i to są mecze, które no, po prostu trzeba punktować, tak więc wartość tych punktów chyba większa niż.
No na pewno drużyna z Raszyna była przed nami, potrafiła się postawić Białobrzegom, tak, bez względu na to, jakie inne wyniki, miała tych punktów dziesięć. Przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim rozegrać dobry mecz, ale przede wszystkim przywieźć jakieś punkty, bez względu na to, czy to będzie jeden punkt, czy to będzie trzy punkty, to zawsze te, te punkty w tabeli później odzwierciedlają nasze miejsca, a to miejsce nasze nie było najlepsze. Mam nadzieję, że teraz odskoczymy troszeczkę od tego dna, ale tak jak mówię, na pewno nie, nie popadniemy tutaj w, w hura optymizm. Czeka nas tydzień ciężkiej pracy, przygotowania do następnego meczu i miejmy nadzieję, że, że kolejny raz będziemy się cieszyć z dobrej gry i, i z punktów zdobytych.
Zauważyłem, że, że dość szybko w pierwszej połowie doszło do, do rotacji na boku obrony, na linii Zieliński-Kapusta zamienili się stronami, potem zamienili się stronami Bartosiak i Joel. To wszystko było na skrzydłach, to wszystko było umówione, czy to wynikało z tego, jak wyglądał mecz?
<clears throat> Myślę, że, że ta pierwsza zmiana, szczególnie tutaj bocznych obrońców, wynikała z tego, jak się układał mecz, bo, bo nie wiem, Czarek słabo wszedł w to spotkanie, nie wiem, czy, czy słabo się rozgrzał, trudno powiedzieć w tej chwili. Wiadomo, że nie jest to jego nominalna pozycja, ponieważ jest to zawodnik prawonożny i ciężko mu się było dzisiaj odnaleźć na lewej stronie. Popełnił kilka błędów, więc musiałem szybko zareagować i, i zmienić ustawienie. Myślę, że wyglądało to lepiej zdecydowanie. Niestety kontuzja tutaj, nadciągnięcie mięśnia dwugłowego. Miejmy nadzieję, że, że u Czarka nie, nie jest na tyle poważny, że wykluczy go z następnego meczu, bo, bo dla niego jest to mecz szczególny, bo wiemy wszyscy, że przyszedł do nas właśnie z Oskara Przysucha. Yy, najważniejsze, że wszystko było skuteczne. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o zmianę w pomocy, to, to często rotujemy raz z jednej, raz z drugiej po to, żeby zawodnikom prawonożnym dać możliwość zejścia do środka na uderzenie i odwrotnie, i lewonożnym także do środka na uderzenie, bo nie zawsze trzeba gdzieś tam ciągnąć piłkę do linii i wrzucać. Natomiast uczulam na to chłopaków, żebyśmy dużo grali bokami, bo, bo ta gra naprawdę daje nam wyniki, daje nam zdobycz punktową, a to w tej chwili dla nas jest najważniejsze.
Na sam koniec coś też pozytywnego, bo jeżeli dobrze pamiętam, po raz pierwszy w tej rundzie Proch miał pełną, trener Rogala miał pełną kadrę meczową, bo chyba nie było meczu od samego początku, jeżeli że byli wszyscy zdolni do gry, to chyba też ważna rzecz na drugą, trudną część rundy.
Bardzo, bardzo ważna, bo, bo tak jak mówię, no dzisiaj miałem duży ból głowy, kto nie z, załapie się w osiemnastce meczowej.
Odpukać!
Taki sam ból głowy miałem, kogo wystawić od pierwszej minuty. Mam nadzieję, że trafiłem, bo, bo punkty żeśmy zdobyli. Natomiast tak jak ja zawsze powtarzam, u mnie nie ma pewniaków. Każdy swoją postawą na treningach, podejściem do treningów i przede wszystkim to, co się dzieje na boisku, czyli jak, jak wygląda boisko, czy jest grząsko, czy jest mokre. Ja pod to ustalam skład, no i przede wszystkim pod przeciwnika. Tak jak dzisiaj na przykład Michał Łukaszuk nie, nie był nawet w osiemnastce, tak za tydzień może zagrać w pierwszym składzie i nie jest powiedziane, że, że tak to będzie się odbywało jak, jak teraz. Natomiast na pewno jest duży spokój taki, że, że na ławce rezerwowych są zawodnicy, którzy dają jakość po wejściu na boisku, że nie jest tak, że robimy zmianę z przymusu, bo ktoś nie wytrzymał, bo ktoś gra słabiej i wchodzi człowiek za niego z ławki i, i się boimy o, o to, jak będzie wyglądał. W dzisiejszym meczu też zmiany dużo nam dały, przycisnęliśmy troszeczkę tutaj Raszyn, mimo tej końcowej nerwowej końcówki mamy trzy punkty i z tego się należy cieszyć.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.